Bez krawata w Radiu Jard.
Kasia Kozioł, dzień dobry. Dziś ze mną gość od bardzo wyjątkowej inicjatywy, Marta Halicka ze Stowarzyszenia My Mamy, Działamy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Może najpierw kilka słów wprowadzenia na temat tego, czym zajmuje się stowarzyszenie, od kiedy stowarzyszenie w ogóle pojawiło się w świadomości Podlasian i czym się zajmuje.
Stowarzyszenie jest tak naprawdę bardzo młode, bo my dopiero od sierpnia działamy, ale zrzeszałyśmy się już wcześniej w zupełnie innych strukturach. Jak sama nazwa mówi, zrzeszamy mamy w różnym wieku i z różnymi dzieciaczkami, z takimi maluszkami i z nastolatkami, jak w moim wypadku. Czym się zajmujemy? Zajmujemy się tak naprawdę, to jest początek naszej drogi i pierwsza taka naprawdę większa nasza inicjatywa, ale co miesiąc spotykamy się. Na początku spotykałyśmy się z prelegentką i mam nadzieję, że do tych spotkań wrócimy, żeby się rozwijać, żeby porozmawiać o swoich problemach, żeby się wesprzeć, żeby się wysłuchać czasami, a czasami po prostu ze sobą pobyć.
A gdzie można was spotkać?
Mieścimy się w Wasilkowie i tam na terenie gminy najczęściej mamy spotkania w Miejskiej Bibliotece, ewentualnie w pizzerii, w lokalnie, ale zapraszamy mamy ze z całego województwa, więc jeśli jesteś z Białegostoku czy też z okolicy i masz ochotę dołączyć do wspierającego grona mam, zapraszamy cię serdecznie.
I czym dokładnie się zajmujecie? Jakiego typu są to inicjatywy?
Najbliższa inicjatywa jest w duchu Zero Waste, w duchu takim właśnie dbania o środowisko, ale też mamy plany na to, żeby to były jakieś warsztaty dla dzieci, warsztaty dla mam, żeby zrzeszyć seniorów i dzieci. Tak jak mówiłam, my dopiero zaczynamy, ale mamy fajne, ambitne plany, bo zrzeszamy cudowne mamy z ambitnymi, wspaniałymi i biznesami, i początkami. Także wszystko przed nami.
Może jeszcze troszeczkę na temat stowarzyszenia. Ilu macie członków? Ile osób zrzeszacie?
Tak naprawdę, żeby rozpocząć stowarzyszenie, to tam jest pięć podpisów, ale to właściwie są tylko i wyłącznie podpisy, bo my wszystkie działamy, tak naprawdę kto ma ochotę, ten do nas dołącza. Myślę, że gdybym miała tak wymienić liczbę, to jest nas około od dwudziestu do trzydziestu i to jest przeróżnie, bo na niektóre spotkania przychodzi nas właśnie trzydziestka, zapraszamy z dzieciakami, a czasami przychodzi nas piątka. Zależy od tego, kto ma czas, kto ma jakąś potrzebę, no i kto ma możliwości.
Wspominałaś o wydarzeniu, które się nam zbliża wielgaśnymi krokami, bo pierwszego grudnia będziecie dawać nowe życie naszym szafom. O co, o co chodzi?
Tak, zdecydowanie. Wiesz co, wpadłyśmy, właściwie to też z takiej naszej rozmowy z jednego do spotkania był, odbyło się tak, że no, mamy bardzo dużo ubrań, szczególnie czasami jest tak, że się do nich przywiązujemy, fajnych sukienek, cudownych spodni, które wiszą, zalegają w naszych szafach i nie mamy co z tym zrobić. Platformy zajmują za dużo czasu sprzedażowego, więc sobie wymyśliłyśmy, że zrobimy wymianę. No ale skoro wpadłyśmy na sposób wymiany, a tutaj się odezwała jedna mama i tutaj druga mama i zobaczyłyśmy, że to jest tak naprawdę ogromna potrzeba w naszym społeczeństwie. Nie tylko pozbycia się, ale i nabycia tych rzeczy, tak? Ja sama uwielbiam rzeczy z drugiego obiegu. Uważam, że są oryginalne, nie takie jak z sieciówki, że nadajemy im drugie życie, możemy je inaczej nosić i dlatego powstała właśnie ta inicjatywa.
Ale oprócz tego, że będzie wymiana ubraniami, To jest też szereg atrakcji towarzyszących. Może troszkę więcej na ich temat teraz.
Tak, i te wszystkie atrakcje starałyśmy się też zrobić w duchu Zero Waste. Będzie wystawa pani Katarzyny Tusk. Wystawa jest przepiękna. Są to zdjęcia kobiet, które zostały ubrane w baśniowe suknie, na przykład z drugiej ręki. Będą ekogniotki, czyli gniotki powstające właśnie z materiałów z recyklingu. Będą skrzaty tworzone też z materiałów recyklingowych. Będzie metamorfoza, czyli z ubrań, które przyniosą nasze wystawowiczki. <laughs> Stworzymy stylizację. Już takie trochę w duchu świątecznym, no bo za chwilę tak naprawdę są święta i Sylwestra, więc postaramy się, żeby te, te stylizacje były świąteczne. Będzie makijaż. Jedna z naszych mam jest wspaniałą kosmetyczką i powie nam, jak przygotować się naszą cerę i nasz makijaż, tak żeby w jak najkrótszym czasie usiąść pięknie do stołu wigilijnego. Będą pierniki świąteczne dla dzieciaków, będzie kącik dla najmłodszych, gdzie będą mogły się chwilę same pobawić, żeby mamy obejrzały to, co mamy dostępne. I będą też obrazy pani Magdaleny Sokołowskiej. Jeszcze będzie jedna z naszych mam, ma gabinet logopedyczny, więc jeżeli masz jakiś, zastanawiasz się nad wymową swojego dziecka, to zapraszamy, bo też przez całe trwanie wydarzenia będzie z nami Paulina, która zerknie na to, jak, jak, jak twoje dziecko pracuje w wymowie.
Szybciutko wprowadźmy słuchaczy, w jakich godzinach będzie odbywało się wydarzenie i gdzie.
Czyli pierwszego grudnia, najbliższa niedziela, dziesiąta czternaście, ulica Antoniego Bućki, to jest szkoła podstawowa. I tam jest na sali gimnastycznej ponad dwadzieścia stoisk. Zaczynamy od dziesiątej, dziesiąta trzydzieści pani Katarzyna otwiera swoją wystawę, o jedenastej jest metamorfoza, jedenasta trzydzieści skrzaty, od dwunastej już są gniotki, pierniki i tak naprawdę wszystkie pozostałe atrakcje.
Czy wymagane są wcześniejsze zapisy na wydarzenie?
Tylko te, które były, panie, które chcą sprzedawać swoje ubrania, ale tutaj już lista jest zamknięta, już zgromadziłyśmy ponad dwadzieścia stoisk, co jest naprawdę imponujące, bo się zastanawiałyśmy, kto tutaj do nas przyjdzie, a nie mogłyśmy, aż szybko domknęła nam się ta lista, ale wszystkich pozostałych zapraszamy. I teraz od razu nadmienię, to nie są tylko ubrania kobiece, co jest ważne. To są też ubrania dziecięce i męskie, czyli tak naprawdę to, co zalega w naszych szafach i w naszych szaf- szafach naszych dzieci, czasami na przykład nieudany zakup, bo jak w przypadku mojej córki nie będzie nosiła tej bluzy, to właśnie trafi na moje stoisko i będzie można to kupić.
Jak już zamkniemy te nasze szafy, to z czym teraz do was będzie można się zwrócić?
Och, to jest, no, to jest dobre pytanie. Plany na nowy rok mamy. Mamy trochę planów właśnie, żeby połączyć seniorów i dzieciaki na jakichś fajnych warsztatach. Mamy też cudowną mamę, która robi co roku taką wspaniałą akcję karmio- karmienia matek. Ona robi fotograficzną sesję dla takich większego grona mam i zawsze robiła to charytatywnie. Być może wspomożemy ją w tym, żeby to zrobić takim fajnym wydarzeniem. Ale mamy też cudowną Kasię, która zajmuje się tańcem orientalnym, więc może coś z gimnastyki. Plany są, szukamy jeszcze i określamy nasze cele i realizacje.
Co wam daje praca w stowarzyszeniu?
Och, wiesz co, e, tak naprawdę tak jak zaczęłam, my od dwóch lat, nawet od trzech spotykamy się mniej więcej w mniejszym czy większym gronie i my się tak cudownie rozwinęłyśmy. Każda z nas ma super moc i to jest tak piękne wsparcie kobiece. Czasami e, dajemy sobie czułego kopniaka do działania, ale czasami przytulimy, kiedy tego trzeba. Czasami pokażemy drogę albo docenimy, a to wiadomo, że jest dość trudne w dzisiejszych czasach być docenionym przez drugą osobę, przez siebie i przez drugą osobę też. I to jest naprawdę takie... Mm, ja zawsze myślałam, że kobiety się nie potrafią wspierać, przynajmniej we wcześniejszym swoim życiu. A to stowarzyszenie pokazuje mi, że my się naprawdę cudownie potrafimy wspierać i my tak bardzo się doceniamy i z łagodnością potrafimy spojrzeć na drugą kobietę i z wyrozumiałością i podkreślić te właśnie nasze supermoce, które posiadamy.
Stowarzyszenie My Mamy Działamy pokazuje, że w kobietach tkwi moc, w kobietach tkwi siła i że w jedności również jest siła. Marta Halicka właśnie z tego stowarzyszenia była dziś gościem Radia Jard. Bardzo dziękuję za przybycie do nas do studia.
Ja również bardzo dziękuję i serdecznie zapraszam na wydarzenie. Na pewno warto.
Bez krawata w Radiu Jard.